Czy osoba stosująca gierki może ich zaprzestać? Odpowiedź brzmi tak. Pod warunkiem, że powstają one z lęku, a nie chęci manipulacji. Jeżeli przykładowo kobieta udaje niedostępną, bo wierzy w stereotyp, że bardziej pociągająca jest kobieta, która ociąga się z odpowiedzią, to chociażby z tego powodu będzie się tak zachowywać. Jeżeli mężczyzna myśli w podobny sposób w stosunku do kobiet, będzie się on tak samo dystansował i udawał chłód, mimo że w środku buzują w nim emocje, takie jak miłość czy zauroczenie. A teraz wyobraź sobie sytuację, w której ta kobieta i ten mężczyzna spotykają się razem i z powodu lęku zaczynają się od siebie dystansować. I pomimo, że ten związek mógłby potencjalnie im się udać, to z powodu lęku i tych gierek i manipulacji psują to od środka, zupełnie bez powodu.